Chciałbym przedstawić Państwu Mitsubishi Eclipse Cross, nowoczesny model samochodu wyposażony w benzynowy 1,5-litrowy silnik doposażony o turbinę o mocy 163 koni mechanicznych i wyposażony w napęd na 4 koła. Chciałbym zwrócić szczególną uwagę na nowoczesny wygląd SUV-a, który przywodzi na myśl auta klasy coupé. Wygląd dostępny do tej pory jedynie w markach klasy premium. Stały napęd na 4 koła, z którego słynie Mitsubishi, gwarantuje bezpieczeństwo na drodze w każdych warunkach. Auto dynamicznie prowadzi się na drodze, daje niesamowite wrażenia z jazdy, natomiast poza drogą spisuje się także fantastycznie. Jego nowoczesne, a zarazem ergonomiczne wnętrze sprawia, że absolutnie każdy odnajdzie się bardzo szybko w tym samochodzie. Stacja multimedialna SDA pozwala nam na podpięcie smartfonu do samochodu i przeniesienie interfejsu telefonu na interfejs samochodu. Wyświetlacz przezierny, tzw. head-up display, pozwala nam lepiej skupić się na drodze. Szyba czołowa o zwiększonej izolacji akustycznej zmienia całkowicie odczucia z jazdy przy prędkościach autostradowych. Podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba, jak i fotele zwiększają komfort użytkowania samochodu zimą. Ergonomia przycisków sprawia, że wszystko mamy pod ręką, nie musimy się zastanawiać nad tym, gdzie co się znajduje. A nagłośnienie premium marki Rockford Fosgate gwarantuje niezapomniane doznania akustyczne w samochodzie. Chciałbym serdecznie zaprosić Państwa do salonu Mitsubishi przy ulicy Tadeusza Kościuszki 253 w Katowicach na jazdę testową tym samochodem.